I jak możecie zauważyć, znalazłem pierwszego brzozaka. Ale się nie przygotowałem na grzyby, niestety. Więc zobaczę, czy znajdę coś jeszcze. I najwyżej to tylko po prostu nagram. Zabierać niestety dzisiaj niczego nie będę. A tutaj takiego pana złapaliśmy. Również brzozaczek sobie rośnie. Nawet się trafił pierwszy maślaczek w tym roku. No normalnie sam sobie nie dowierzam. Przepraszam za samochody, ale nic z tym nie dam rady zrobić. Na początku myślałem, że jest to brzozak. Ale podszedłem bliżej i jest to pierwszy borowik w tym roku mój. Ale chłopakowi niestety zostało, zostały ostatnie dni. Bo sam się przewraca już. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale no, zobaczcie, jaki zjedzony przez robactwo. Najwidoczniej będę musiał naprawdę ruszyć na grzyby. Przejść się w te moje strony. Odwrócimy go. Siemaneczko, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj tak bardziej z lasu. Mamy niedzielę, piątego lipca. No i idę tak po raz pierwszy w tym roku typowo przejść się za grzybami. Z racji, że już się w moich okolicach pojawiły, mam nadzieję, że coś znajdę. Więc widzimy się, jak się trochę rozjaśni. Jest godzina czwarta dziesięć dokładnie. Trochę się rozjaśniło, ale jeszcze to nie jest to. Przeszedłem się przez takie wąskie brzuski i powiem wam, no ja jakimś specjalistą od grzybów nie jestem, ale tego widoku, który widzę tam, nie da się nie pomylić z brzozakiem czerwonym. I jest to pierwsze dzisiejsze znalezisko. Te brzozaki mają to do siebie, że one są przeważnie zdrowe, więc jak na pierwsze znalezisko dzisiejszego dnia jestem bardzo zadowolony. Oczywiście on powędruje ze mną. W okolicy nie widzę żadnego innego, chyba że jest, a jest jeszcze na tyle ciemno, że on jest mały i go nie widać. No ale tego zabieram. Dalej pochmurnie. Ja się doczołgałem do takich starych buków i takiej brzozy. Często tutaj zbierałem kurki, ale też i zdarzały się borowiki. No i tym razem kurki mnie nie zawiodły. Tutaj, tutaj są kurki.
I tutaj są również kurki. I to takie ładne, duże. Więc na pewno je zabieram ze sobą. To jest drugie znalezisko dzisiejszego dnia. A ja za chwilę udaję się standardowo w takie brzozy, na brzozaki. Więc widzimy się znowu niebawem. Widać sezon na kurki w pełni, bo normalnie tu idzie droga, jak możecie zauważyć. A tutaj rosną dwie kurki zupełnie odkryte. Śliczne dwie. Oczywiście zabieram, z racji, że mam już wzięte tamte. No to oczywiście te wypada też zabrać. Widzimy się za jakiś czas. Powiem wam, że chyba podjąłem złą decyzję. Zamiast iść na brzozaki, to powinienem iść na kurki. Bo widzę, że te kurki rosną. No ale teraz na zmianę decyzji to jest trochę za późno. Z racji, że pojechałem w takie miejsca bardziej brzozakowe niż kurkowe. Ale jakieś kureczki się zbiera. Takich pojedynczych już nie nagrywam. No ale taką dobrą, złączoną, męską garść powiedzmy, że już nazbierałem. No nic, zobaczymy. Idę w te, tymi brzozami tak popatrzeć sobie na boki. A może jeszcze jakiś brzozak będzie rósł. Aż jestem zdziwiony, że w ogóle brzozaków nie widać. No ale kto nie próbuje, ten nic nie zyskuje, jak to się mówi. Więc widzimy się za jakiś czas. Wy tego jeszcze nie widzicie, ale ja tutaj już dostrzegłem kolejne kurki. Już wam je pokazuję. Jedna. Tutaj całe stadko. Kolejna. I kolejna. I to w lesie, o dziwo. No tak w lesie, można powiedzieć, że nad drogą kawałek w lesie. I tutaj jeszcze widzę kurkę, o. Taką większą już. Więc chyba naprawdę popełniłem błąd. I trzeba było iść na kurki. A mi się brzozaków zachciało. No cóż. Pozbieram je i widzimy się za jakiś czas. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale tam na środku stoi sobie zając. O, właśnie się ruszył, bo, bo psa zobaczył. I sobie po, pobiegł. <laughs> Pieseł szuka zająca, a ja szukam grzybów. I znowu kurki. Tutaj, tutaj.
I nad drogą zupełnie. Tutaj chyba widzę też jedno. Nie, to nie jest. To jest liść borówki. No, jednak mówię, popełniłem błąd. Mogłem iść nad takie, nad takie lasy, nad takie brzozy, gdzie wiem, że te kurki rosną na sto procent, bo tutaj rosną tak pojedynczo. No ale cóż, nadrobi się, jak to się mówi. Widzimy się przy następnym znalezisku lub na jak, nad jakimś podsumowaniem, bo zaczęło delikatnie kropić. No to mamy odcinek kurkowy. Miał być pierwszy brzozakowy, a znowu znalazłem kurki. I znowu nad drogą oczywiście. Tu idzie droga, tu idą brzozy. Młode brzozy, w młodych brzozach brzozaki. Okej, zbieram ja, idę dalej. Po długim czasie znalazłem to, po co w sumie do lasu przyszedłem. Rośnie drugi brzozak dzisiejszego dnia. Brązowy tym razem. Te brzozaki akurat mają to do siebie, że lubią być robaczywe, więc już go sprawdzam. I robię mały update. Brzozak okazał się jednak brzozakiem czerwonym. No i oczywiście te brzozaki są zdrowe. No ale nigdy w życiu bym po samym łebku powie- nie powiedział, że to jest czerwony brzozak. Wygląda jak brązowy. No ale fajnie. Jest drugi. Przepraszam za to sapanie, ale niestety pies zmęczony. Po brzozaczku mamy kolejne kureczki. No i widzimy się dalej. Nie będę wam tu puszczał lokomotywy, bo tego się nie da odszumić. Taka mała ciekawostka. Jak możecie zauważyć, tutaj jest jeszcze stare okorowanie drzewa. Kiedyś tak się pozyskiwało żywicę. Nie wiem, czy jeszcze obecnie się tak pozyskuje, ale nacinało się właśnie w taki sposób drzewa. Podstawiało się co ileś tych nacięć taki kubek i do tego spływała żywica, która jest dosyć dużo tych drzew takich. Kiedyś to było popularne. Nie spotkałem się z czymś takim, żeby jeszcze w taki sposób ktoś pozyskiwał żywicę. Przynajmniej nie w, nie w moich rejonach, może w innych tak, ale u mnie już się tak żywicy nie pozyskuje. A jest to taka ciekawostka. I to są takie nacięcia. Możecie zauważyć, takie rowki. I tutaj, aj, źle to pokażę. W tym miejscu, gdzie jest to nacięcie takie podłużne, stał kubek. I to jest co kawałek.
Drzewo tak nacięte na wysokości dwóch metrów. Okej. Dość mojego marudzenia. No i znaleźliśmy kolejne kureczki. Tutaj jedna. Tutaj są trzy. Tam jest jedna. I tam jeszcze dalej są dwie. No jak mówiłem, zamiast brzozaków to zbieramy kureczki. No i mamy kolejne kureczki do kolekcji. Tutaj, tutaj pod liściem jedna schowana. Więcej nie widać, a widać. Tutaj jeszcze są. Za krzaczkiem też jeszcze są jakieś. Tutaj. Widać, na kurki warto byłoby iść. No ale niestety wybrałem inne rejony. A te kurki, co zbieram, to rosną tak pojedynczo. Z racji, że byłem tak blisko tego miejsca, to nie mogłem go nie odwiedzić już. I było naprawdę warto. Nie wiem, jak to nazwać, ale to są takie kurki. Strasznie grube nogi oni mają. One rosną w takich bukowinach i w takich dębinach. I powiem wam, że się nie zawiodłem tym miejscem. Bo zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale same takie duże. Normalnie ich jest pełno. Aż nie chcę tutaj wchodzić. Po prostu będę je sporadycznie wybierał. No zobaczcie, jakie kurki. Tam. Dobra. Zaczynam je powoli zbierać. No i podsumowanie tych moich poszukiwań. Udało się zebrać dwa brzozaki czerwone i reszta same kurki. I teraz możecie zobaczyć, o co mi z tymi kurkami chodziło. One mają wszystkie takie nogi jak palce od ręki. Takie duże. Więc było warto odwiedzić to miejsce. No, można powiedzieć, taka skromna siateczka jest nazbierana. Fakt faktem, nastawiłem się na brzozaki, nazbierałem kurek. No ale takie są uroki lasu. Raz się nazbiera takich grzybów, innym razem się w ogóle nie znajdzie. Ja jestem bardzo zadowolony, bo będzie bardzo pyszny sosik kurkowy. Ktoś też się mnie pytał, jakie ja zbieram grzyby. Zbieram takie grzyby, które znam. Tych, których nie znam, po prostu nie podnoszę ani nie dotykam. Niech sobie rosną. A znam grzyby takie jak kurki, brzozaki, borowiki, kanie, rydze, miodówki, gąski, podgrzybki. Nie wiem, czy wymieniłem wszystkie, ale myślę, że większość z tych, które zbieram. Nie zbieram na przykład srojadek czy gołąbki, się na to też mówi w niektórych regionach. Nie zbieram opieńków, bo nie wiem, które są jadalne, a niby opieńków jest kilka rodzajów.
Więc takich grzybów na przykład nie zbieram. Nie znam się, to nie zbieram. Zbieram takie, które znam od dziecka. To będzie na tyle ode mnie z tych moich poszukiwań. Jak widzicie, da radę już grzybów nazbierać. Jest to mój pierwszy wypad. Fakt faktem, był to wypad na brzozaki, a nazbierałem kurek. Brzozaki tylko dwa się trafiły, ale wypad udany. Więc trzymajcie się, życzę wszystkim powodzenia na grzybach. No i miłego, do następnego.